W poważnych gazetach branżowych i na portalach znajdziesz tylko najlepsze z najlepszych wykresy i wizualizacje, prawda? Nie do końca. Ja nazywam się Krzysiek Stencel, to jest kanał Zobacz Dane. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Cześć. W ramach swojego bloga zobaczdane.pl rozpocząłem nowy cykl wpisów. Seria będzie nazywać się Ratujemy wykresy i w każdym wpisie, czy też nagraniu na YouTubie, będę wybierał jedną wizualizację danych, która pojawi się w gazecie, w internecie, w social media w stylu LinkedIn. Będą interesowały mnie takie wykresy, na których coś można poprawić, które z jakiegoś powodu nie są idealne. W takim wpisie będę pokazywał, co sprawia, że te wykresy nie są idealne. Będę wylistowywał takie elementy, które można poprawić, a następnie jeden po drugim będę go poprawiał. Efektem końcowym każdego takiego wpisu będzie moja propozycja wizualizacji danych sporządzona już zgodnie z regułami. Na pierwszy ogień pójdzie wykres, który pojawił się ostatnio na LinkedInie, opowiadający o tym, jak oszczędzają Polacy i jak zmieniły się ich oszczędności w stosunku do zeszłego roku. A teraz zapraszam już na ekran mojego komputera. A oto bohater dzisiejszego odcinka. Wykres, który kilka dni temu pojawił się na LinkedInie w jednym z wpisów. Jest to wykres opowiadający o tym, w jaki sposób oszczędzają Polacy, opowiadający o strukturze aktywów, które Polacy trzymają w przysłowiowej skarpecie. Niestety nie udało mi się dotrzeć do samego źródła wykresu, natomiast dane, na podstawie których wykres został sporządzony, pochodzą z Narodowego Banku Polskiego, co widzimy tutaj ładnie opisane, że źródłem jest NBP. Na pierwszy rzut oka wykres wygląda całkiem nieźle. Mamy tutaj mnóstwo kolorów, mamy wyraźne informacje, o ile te aktywa wzrosły. Natomiast im dłużej się temu wykresowi przyglądam, tym więcej niedociągnięć i mankamentów znajduję. Wymienię 5 rzeczy, które moim zdaniem można byłoby w tym wykresie poprawić, a następnie pokażę Ci, w jaki sposób te elementy poprawiłem.
Po pierwsze, przesyt informacji na wykresie. Jeżeli poświęcimy chwilkę na to, żeby spojrzeć na wartości liczbowe, które pojawiają się na tym wykresie, to zobaczymy, że jest ich aż 23. W większości mają one taką samą wielkość czcionki, więc w domyśle są równie ważne. Tylko pytanie, czy na przykład wartość 2 miliardów złotych widoczna w tym momencie po prawej stronie wykresu, odpowiadająca nieskarbowym, dłużnym papierom wartościowym, a równa mniej więcej 1/1000 całej sumy, jest tak samo ważna jak stanowiąca lwią część naszych oszczędności wartość dla depozytów złotowych bieżących? Raczej nie. Tutaj można byłoby coś poprawić. Drugi mankament tego wykresu to precyzja danych. Tak naprawdę nie potrzebujemy aż tak szczegółowych danych. To, co wspominałem w pierwszym elemencie, czyli tych danych jest dużo, a dodatkowo mają one precyzję jedno miejsce po przecinku, więc tak naprawdę czy tutaj będziemy mieli wartość 383 i 1 dziesiąta, czy 383, zupełnie nie ma żadnego znaczenia dla naszej percepcji tych danych, dla naszego odbierania tej informacji, nie wnosi żadnej wartości dodanej. W tym przypadku ta dodatkowa precyzja, te miejsca po przecinku, tylko zaciemniają obraz sytuacji i sprawiają wrażenie takiego przytłoczenia danymi na tym wykresie. 3. Kolory. Kolory na tym wykresie są dosyć przyjemne, dobrze się na nie patrzy, natomiast prawdę mówiąc nie znaczą zupełnie nic. Nie ma tutaj znaczenia, że akurat fundusze inwestycyjne są w kolorze czerwonym, a depozyty złotowe bieżące w niebieskim. Nie ma tutaj żadnego takiego stopniowania, na przykład od najbardziej niebieskiego do najmniej niebieskiego w kolejnych obniżających się pod względem wartości kategoriach. Po prostu te kolory mają ładnie wyglądać i tyle. Po czwarte, to co bardzo rzuca się na tym wykresie, to legenda. Legenda tak naprawdę stanowi połowę całego tego wykresu i w wyniku tego, że dane są tak szczegółowe, jest niestety konieczna do zrozumienia całego sensu tego wykresu. Natomiast umieszczenie tak dużej legendy na tym wykresie sprawia, że w sumie nie wiemy, na co mam patrzeć. Na sam wykres, na legendę, na wykres i na legendę. Wartości w legendzie jest też dużo. To nie jest 3 czy 4 kategorie, które moglibyśmy łatwo na tym wykresie zobaczyć. Mamy aż 10 rodzajów aktywów, które pokazujemy na wykresie.
Po piąte, tytuł wykresu. W naszym przypadku, Jak oszczędzają Polacy, jest taką suchą informacją na temat tego, co w ogóle opisuje ten wykres, jakie dane zobaczymy na tym wykresie. Dobrą praktyką w przypadku tytułów jest tworzenie takich podsumowań, takiej jednej myśli, z którą zostawimy naszego oglądającego wykres, jednej myśli, którą możemy zabrać dla siebie i zapamiętać z tego wykresu. Jak widać, teoretycznie dobrze wyglądający na pierwszy rzut oka wykres ma jeszcze kilka mankamentów. Za chwilkę pokażę moją wersję tego wykresu i opowiem o tym, w jaki sposób poprawiłem wcześniejsze niedociągnięcia. Skoro wiemy już, co poszło nie tak z pierwotną wersją wykresu, to uratujmy go. Oto moja propozycja poprawionego wykresu. A oto ona, moja propozycja na to, w jaki sposób poprawić pierwotny wykres. Co się zmieniło? Przede wszystkim odpowiedziałem sobie na pytanie, co tak naprawdę autor chciał pokazać na tym wykresie. Moim zdaniem najważniejszą myślą przewodnią tego wykresu jest to, że oszczędności gospodarstw domowych, czy ogólnie Polaków wzrosły rok do roku i chyba esencją tego, co na tym wykresie powinno się znaleźć, jest pokazanie, które z kategorii aktywów urosły najmocniej rok do roku. Poprzednia wersja wykresu, gdzie mieliśmy dwa słupki poszatkowane na poszczególne aktywa, nie za bardzo gdzieś wprost pokazywała, że na przykład depozyty złotowe bieżące urosły najmocniej w poprzednim roku, a także, że były takie grupy aktywów, które rok do roku nawet spadły. Zaproponowany przeze mnie układ poziomy sprawdza się dobrze, kiedy mamy dużo kategorii, gdy ich nazwy są długie. Wtedy łatwiej jest nam pokazać taką informację w poziomie niż w pionie. W jaki sposób zaadresowałem to, co było wcześniejszą słabością wykresu? Zacznijmy od numeru 1, czyli od przesytu wartości liczbowych. Biorąc pod uwagę to, kto będzie patrzył na ten wykres, a najprawdopodobniej będą to analitycy danych, analitycy branżowi, którzy z liczbami są za pan brat i którzy po prostu lubią mieć czarno na białym liczbę.
która odpowiada danej klasie aktywów. Postanowiłem pozostawić wszystkie wcześniejsze wartości liczbowe, natomiast troszeczkę zmieniłem, tak jak mówiłem, ich układ, troszeczkę zmieniłem sens tego wykresu, a także zająłem się zróżnicowaniem wyglądu czcionki, wielkości czcionki. Informacja najważniejsza, czyli wzrost rok do roku, posiada największą czcionkę. Również dużą czcionkę posiadają sumy aktywów w każdym z okresów. Natomiast same wartości aktywów dla każdej z kategorii, po pierwsze ma już mniejszą czcionkę, którą jeszcze tutaj zróżnicowałem, i trzy największe pod względem wartości klasy aktywów mają tą czcionkę relatywnie większą niż te kolejne i ostatnie kategorie. Jeśli chodzi o drugi słaby punkt pierwotnego wykresu, czyli źle dobraną precyzję danych, to oczywiście zrezygnowałem z wartości dziesiętnych, zostawiając jedynie wartości całkowite. Tak jak mówiłem wcześniej, te wartości dziesiętne nie dawały żadnej wartości dodanej temu wykresowi, a jedynie zaciemniały obraz sytuacji. Dodatkowo, żeby troszeczkę ułatwić czytanie tych dużych liczb, wprowadziłem tutaj taki separator, taką kropeczkę oddzielającą tysiące od setek w takich liczbach rzędu kilka tysięcy. Po trzecie, jeśli chodzi o kolorystykę wykresu, to zrezygnowałem z kilku kolorów, zostawiając jedynie dwa podstawowe. Kolor zielony dla pokazania danych nowszych oraz kolor szary w etykietach czarny dla pokazania danych pochodzących z poprzedniego roku. Jeśli chodzi o kolorystykę, to moim zdaniem jest ona dużo bardziej przejrzysta. Te kolory również mają znaczenie, ponieważ gdzieś wartości stare bardziej nam się kojarzą z kolorem szarym, wartości nowe z kolorami jaśniejszymi, na przykład kolorem zielonym. Dodatkowo, czemu akurat kolor zielony? Chodziło tutaj o pokazanie tej poprawy, o pokazanie zwiększenia się wartości oszczędności, a wartości dodatnie, wartości przyrostowe zwykle pokazujemy kolorem zielonym. Czwartą kwestią, którą poruszałem w pierwszej części nagrania, czwartym słabym punktem pierwotnego wykresu była legenda. Przypomnę, że była ona dosyć rozbudowana, składała się z opisu 10 kategorii aktywów, które widzimy na wykresie.
W momencie, gdy przeszedłem na nieco inny typ wykresu, gdzie nie mamy skumulowanego słupka składającego się z 10 kategorii, a każda z kategorii ma swoje osobne słupki, w takim momencie legenda zostaje dosyć mocno zredukowana. Nie będziemy w niej pokazywać już poszczególnych kategorii, a jedynie legenda będzie nam mówiła o tym, co oznaczają dwa kolory, kolor zielony i kolor szary. Ostatnia kwestia, która była do poprawy w pierwotnym wykresie, to tytuł. Początkowo brzmiał on po prostu jak oszczędzają Polacy. Natomiast tak jak powiedzieliśmy, nie była to informacja o tym, co zobaczymy na wykresie, jedynie opis, jakiego typu dane znajdują się na tej wizualizacji. Aby zostawić użytkownika z taką informacją, która utkwi w jego głowie, którą będzie mógł podać dalej, aby streścić sens całego wykresu, postawiłem na tytuł Polacy zwiększyli w ciągu roku oszczędności o ponad 10%. Jest to informacja dosyć taka skondensowana, krótka, a jednocześnie na tyle konkretna, żeby utkwiła w głowie, żeby można było sobie gdzieś tam myślami tej informacji później wrócić. W poprawionej wersji wykresu starałem się całkowicie wykorzystać miejsce na tym wykresie, żeby nie mieć takiego wrażenia, że połowa wykresu pozostaje pusta i nic się tam nie dzieje i tak naprawdę jest to troszeczkę takie stracone miejsce. W związku z tym, ponieważ mamy tutaj podziały na kategorie aktywów i każda z nich posiada słupki odpowiadające wartościom z tego i zeszłego roku, a nie mieliśmy takiej sumy ogólnej oszczędności w 2024 i 2023 roku, postanowiłem przekazać taką sumę dla poszczególnych lat w formie opisowej, czyli wrzesień 2024 roku suma taka, wrzesień 2023 roku suma taka. Żeby jeszcze dodatkowo informacja o tym, że oszczędności wzrosły o ponad 10% utkwiła w pamięci odbiorcy, zostawiam go z takim obrazem tak naprawdę. Wzrost i plus 11%, aby myślę, że taki obraz jakby gdzieś najbardziej będzie się kojarzył z tym wykresem. Może nie każdy będzie pamiętał, jaka kategoria była numerem 1, była numerem 2, ani o ile wzrosły te depozyty złotowe bieżące, natomiast gdzieś myślę, że taki obraz rosnącej linii 11% wzrostu utkwi w naszej pamięci.
To już niestety wszystko, co przygotowałem dla Ciebie w dzisiejszym odcinku serii Ratujemy wykresy, ale wypatruj kolejnych nagrań na tym kanale lub wejdź na mojego bloga zobaczdane.pl. Do zobaczenia.